Witajcie moi drodzy bracia i siostry, widzowie kanału Drzwi Prawdy. Moi drodzy, chciałbym poruszyć y, temat, który jest ostatnimi miesiącami, właściwie gdzieś tak mniej więcej od roku, bardzo gorący i bardzo ten temat jest y, w mediach poruszany i ten temat jest wręcz wychwalany. Ale to, co się dzieje w Kościele katolickim, przechodzi wszelkie granice. Moi drodzy kochani, możecie być pewni, że stoimy, a właściwie, że świat stoi jedną nogą w czasach Sodomy i Gomory. Dokładnie tak jest. Za chwilę pokażę Wam dwa artykuły, ale właściwie najbardziej chciałem się odnieść do tego, który teraz widzicie, bo tutaj co ksiądz Roman Pracki mówi na temat Boga, to jest po prostu skandaliczne. Jest to takie kłamstwo, moi drodzy, jakie było głoszone w czasach odstępstwa Izraelitów, kiedy Izraelici odchodzili od prawdziwego Boga i zaczęli wierzyć w tak zwane bożki. Moi drodzy, dzisiaj są te same czasy, nic się wcale nie zmieniło. Teraz te czasy ostatnimi laty są bardzo, bardzo złe. Jest tyle zła, nienawiści i odrzucenia Boga, że nigdy chyba tego nie było, na pewno za naszego życia, za życia naszych rodziców, ani dziadków, takie rzeczy się nie działy, które się dzieją teraz. To jest coś strasznego. Zobaczcie, moi drodzy, ja wam przeczytam, tylko streszczę ten artykuł, który teraz będę pokazywał, ponieważ to nagranie, tak jak mówiłem, ma trwać do piętnastu do dwudziestu minut, ale dam wam linka i zachęcam do przeczytania całego tego artykułu. On jest bardzo, bardzo długi. Ja zwrócę tylko uwagę na najważniejsze sprawy i e, odczytam tutaj kilka słów y, z Biblii. Także przechodząc już do tematu. Ksiądz Roman Pracki. Nie wierzę w homofobicznego Boga. Ksiądz Roman Prac-, Pracki. Na tęczowych nabożeństwach, które organizuje ksiądz Roman Pracki, przeprasza os- osoby L G B T za niesprawiedliwość, jakiej doświadczają za przekraczanie ich granic, za wytykanie palcem, za przemoc. Uważam, że homofobia jest grzechem, mówi duchowny w rozmowie z Wirtualną Polską. Podkreślam, zapamiętajcie to słowo, zapiszcie sobie na kartce. Ksiądz powiedział, uważam, że homofobia jest grzechem.
Moi drodzy, tak chciałem powiedzieć również do Was, wszystkich oglądających, bez względu na to, czy jesteście katolikami, czy jesteście protestantami, czy w ogóle jesteście tylko, tak jak ja sobie mówię, naśladowcami Chrystusa, że ja nie jestem homofobem, żeby to było jasno i wyraźnie powiedziane, nie jestem homofobem. Ale znam Słowo Boże i wiem, co na temat tego mówi Bóg. I będę tu mówił tylko na podstawie tego, co mówi Bóg. Nie tego, co mi się wydaje, nie na podstawie tego, jak ja myślę, czy jakie mam przekonania, tylko na podstawie tego, co mówi Bóg, Biblia. Zapamiętajcie, proszę to wszyscy, którzy będziecie oglądać ten wykład. Roman Pracki, polski duchowny ewangelicko-absburski, doktor teologii porównawczej, dialogu, psychoterapeuta. Zapewne pyta pan o tęczowe nabożeństwa. Tak. Przez pierwsze lata była to inicjatywa lokalna, skierowana do wąskiego grona osób zainteresowanych. Uczestniczyło w nich od dwudziestu do pięćdziesięciu osób. Zdaje się, że trzy lata temu po raz pierwszy pojawił się jakiś negatywny komentarz w internecie. Czyj komentarz? Nie do końca pamiętam od kogo i od czego się zaczęło, ale wynika z tego, wynikła z tego internetowa dyskusja. Poproszony przez moich zwierzchników o zajęcie stanowiska, napisałem takie krótkie, zwięzłe oświadczenie, mówi ksiądz. Ogólnie rzecz biorąc, że jako duchowny dysponuję dwoma atrybutami, Ewangelią i sakramentem, które należą się każdemu, kto o nie prosi, bez względu na to, na jego status społeczny, tożsamość seksualną, płciową czy jakiekolwiek inne uwarunkowania. Pytanie redaktora. Dziwi księdza taka reakcja? Ksiądz podczas nabożeństw ustawia na ołtarzu tęczę. Takie podejście znacząco odbiega od tego, do czego przyzwyczaiły nas kościoły, czy raczej Kościół katolicki w Polsce. Ksiądz odpowiada. Nie dziwi, uważam, że jest ona częścią chrześcijańskiej wyznaniowości. Jeżeli ktoś chce w ten sposób przeżywać Pismo Święte zgodnie z własną interpretacją teologiczną, podkreślam, zgodnie z własną interpretacją teologiczną. Zgodnie z własną interpretacją teologiczną. Bardzo ważne słowa. To ma do tego prawo. Ja natomiast reprezentuję nieco inny nurt teologiczny i duszpasterski, mówi obecny, również obecny w chrześcijaństwie. A co do tęczy, pochodzi ona z, nie, z takiego drewnianego zestawu od katechezy o Arce Noego. Tęcza jest jednym z najstarszych symboli religijnych. E, ma pan ją na przykład w piętnastowiecznym tryptyku ołtarzowym Sąd Ostateczny. Mam ją też jako aureolę Matki Boskiej na mszach L G B T. To nie jest obraza uczuć religijnych? Pyta redaktor. Matka Boska, nazywana przez ojców Kościoła pierwszą chrześcijanką i matką wszystkich wierzących, z tęczową aureolą, to dla mnie bardzo pozytywne przesłanie jako mater coś tam absolutnie wszystkich chrześcijan i chrześcijanek. Tęcza jest symbolem pojednania tego, co ludzkie i boskie, czyli inkarnacji Boga w człowieku, czyli w łonie Maryi Dziewicy. Polęg-, poś-, polecam sięgnąć do yy, niekanonicznej Księgi Mądrości Syracha. Tęcza na ołtarzu to jedno, a drugie to to, że podczas nabożeństw ksiądz przeprasza gejów, lesbijki, osoby transpłciowe, biseksualne. Za co? Za niesprawiedliwość, której doświadczają, za przekraczanie ich granic, za wytykanie palcem, za przemoc. Statystyki są jednoznaczne. W zasadzie nie ma osoby nieheteronormatywnej, która nie doświadczyłaby wytknięcia, wyszydzenia. Ale dlaczego ksiądz przeprasza? Przecież to nie ksiądz wyszydza. To się zwyczajnie osobom L G B T należy. Wstyd mi za to, czego doświadczają i czuję się w obowiązku od tego zaczynać wspólną modlitwę. Poza tym każda liturgia zakłada najpierw akt pokuty, a potem przyjęcie łaski, wyznanie nie tylko wiary, ale także grzechu. Homofobia jest grzechem Kościoła, który warto wyznać i za który należy przeprosić. Dlaczego jest grzechem? Bo jest oparta na strachu przed stworzoną przez Boga różnorodnością płci i tożsamości oraz powodem nienawiści, a w konsekwencji krzywdy drugiego człowieka. Ja tu już na ten temat nagrałem wykład, moi drodzy. Zainteresowanych odsyłam do linku. Tam będzie wykład na temat tego, jakiego człowieka Bóg stworzył. Czy Bóg stworzył te wszystkie formacje L G B T? Przeczytajcie sobie dokładnie Księgę Rodzaju, pierwsze rozdziały. Jakiego człowieka Bóg stworzył? Bo to jest kłamstwo, o czym ten ksiądz tutaj mówi. Z tego wynika, że homofobia jest krzywdzeniem ludzi. Wzięły się nabożeństwa tęczowe. Pierwsze nabożeństwo miało miejsce osiem lat temu. Prowadzone są zawsze w okolicy Światowego Dnia Przeciwdziałania Homofobii, Transfobii i tych wszystkich innych rzeczy. I teraz, moi drodzy, przemienię tutaj kawałeczek, kawałeczek. I tu, moi drodzy, bardzo ważne słowa, które ten ksiądz powiedział, odnoszę się, odnoszą się one do Boga, jak ten ksiądz, ten Kościół widzi Boga. Słuchajcie uważnie. Nie słyszałem o księdzu katolickim, który by przepraszał z ambony gejów i lesbijki. Czy to dlatego, że Kościół luteriański różni się na tym polu od katolickiego? Jest w nim jakaś wiodąca interpretacja dotycząca osób L G B T? W Księdze Rodzaju jeden dwadzieścia siedem jest napisane, że Bóg stworzył człowieka na swój obraz i podobieństwo jako mężczyznę i kobietę, odpowiada ksiądz. Konserwatywny nurt w teologii interpretuje to jako definicję binarnej płciowości i heteroseksualnej tożsamości człowieka. Egzegeza rabiniczna w Midraszu, e, Brishit, Rabba oraz wczesnochrześcijańskie teksty Grzegorza z Nyssy, Klemensa i tak innych, poparte badaniami współczesnych biblistów, skłaniają do odrobinę innej wykładni. Mianowicie, że Bóg na swoje podobieństwo stworzył to, co męskie i żeńskie, które hebrajski żłód łosów w starych przekładach Pisma Świętego na język polski oddaje umieszczony na końcu tekstem zaimkiem je. Mamy zatem interpretację klasyczną, stricte binarną oraz bardziej androgeniczną, popartą chrystianologicznie w liście do Galacjan. Współczesna nauka potwierdza, że płciowość człowieka wykracza poza klasyczny dualizm. W interpretacji tekstu biblijnego należy wziąć pod uwagę fakt, że został on spisany zgodnie ze stanem ówczesnej wiedzy oraz obowiązującymi przed wiekami normami kulturowymi. I e, nawet sam Bóg nie jest przecież ani mężczyzną, ani kobietą, choć oczywiście zwracamy się do Niego Ojcze Nasz. Analizę je, je, językową, a w zasadzie teolingwistyczną na temat, na ten temat opracował profesor jakiś tam, e, nieważne. E, słuchajcie, pytanie redaktora. Słucham? Bóg nie jest ani mężczyzną, ani kobietą? Oczywiście, odpowiada ksiądz. Gdyby było inaczej, to byłoby to obrazoburcze. Zarówno w judaizmie, jak i w chrześcijaństwie Stwórca wyraża siebie i opisuje poprzez to, co kulturowo przyjęte jako typowo męskie, ale często, częstokroć także jako stricte kobiece. I tu są mnóstwo cytatów, które są wyjęte z palca. I moi drodzy, ja już tutaj nie będę czytał. To jest bardzo długie. Przeczytajcie sobie ten artykuł, naprawdę na spokojnie. Przeczytajcie sobie to, bo to jest bardzo ważne, bo właśnie do tego zmierza cały właśnie ten Kościół katolicki i w ogóle wszystkie kościoły do tego zmierzają, dlatego jest nagonka właśnie na to wszystko. Mam nadzieję, że ten artykuł przejdzie, że YouTube mi go to nie zablokuje. Moi drodzy, przeczytajcie go, naprawdę przeczytajcie ten cały artykuł. Zwróćcie yy, uwagę na te wszystkie słowa. Yy, najważniejsze, co chciałbym zwrócić. Bóg nie jest ani męs, ani osobą mężczyzną, ani kobietą. Ale mówimy do niego Ojcze Nasz, tak? Co ten ksiądz wygaduje za bzdury, moi drodzy? Zwróćcie uwagę. Skoro Ojcze Nasz, czyli jest rodzaju męskiego, skoro mówimy Jezus Chrystus, to jest również mężczyzna. Do czego ksiądz nawiązuje? Do satanizmu. W satanizmie szatan jest pół kobietą, pół mężczyzną. I dokładnie to ten ksiądz ma na myśli. Nie wiem, czy on to mówi świadomie, czy nieświadomie, ale nawiązuje do satanizmu. Bo właśnie w satanizmie nie wiadomo, czy szatan jest kobietą, czy mężczyzną. Jest pół na pół. Więc do tego właśnie ten ksiądz tutaj pije, nawet jeżeli tego nie mówi dosłownie, moi drodzy. Kłamstwem jest również, jak powiedziałem, przeczytajcie sobie pierwsze księgi rodzaju, że jakoby człowiek, jako, jakoby Bóg stworzył człowieka na swój obraz, więc stworzył go pół kobietą, pół mężczyzną, jak ten ksiądz tu sugeruje, bo jest napisane jasno i wyraźnie, że Bóg najpierw stworzył mężczyznę jako mężczyznę, prawdziwego faceta i kobietę, osobny byt, jako kobietę. Nie stworzył ich pół na pół. Stworzył ich jako dwie odrębne istoty.
I to jest bardzo ważne, bo, bo ponieważ tutaj księża po, m, zrobią, robią z Boga właśnie taki dualizm, czyli porównują go, jeszcze raz przypomnę, powtórzę, z Molochem, z szatanem, pół na pół. Pół człowiek, pół kobieta, pół mężczyzna. To jest nauka demonów, ten ksiądz, co tutaj, moi drodzy, głosi. Totalna nauka demonów. Szybciutko, kilka wersetów biblijnych na temat z tego, co mówi Biblia, na temat homo. Ja już o tym mówiłem, ale szybciutko, moi drodzy, przypomnę. Otwieramy Biblię, raz, dwa, czytamy, co mówi Bóg na temat właśnie L G B T, no bo tutaj ksiądz uważa, że Bóg nie jest, on uważa, tak, tu jest ta tęcza, jeszcze pokażę wam, jakie msze są odprawiane. Bądźcie tego świadomi. Jeszcze raz, Sodoma i Gomora. I, i, i stwierdzenie księdza, jeszcze raz, nie wierzę w homofobicznego Boga. Ksiądz może nie wierzyć, ale zobaczmy, co Bóg mówi na ten temat. Otwórzmy Biblię. Moi drodzy, otwieramy Biblię, trzecia Księga Mojżeszowa, osiemnasty rozdział, dobrze, dwudziesty drugi werset. Słowa Boże. Nie będziesz cieleśnie obcował z mężczyzną jak z kobietą. Jest to czym? Przeczytajcie sobie uważnie. Ja już może nie będę tych słów mówił głośno, bo wiecie, cenzura I T. Więc proszę, przeczytajcie ten werset zaznaczony, co jest napisane, co Bóg mówi w Biblii na temat yy, obcowania osób tej samej płci. Przeczytane, mam nadzieję, tak? Otwórzmy sobie teraz jeszcze raz księgę, trzecią Księgę Mojżeszową, dwudziesty rozdział. dwudziesty rozdział i werset trzynasty, moi drodzy. Znów przeczytajcie sobie, proszę bardzo. Mężczyzna, który obcuje cieleśnie z mężczyzną, tak jak z kobietą, popełnia. Co popełnia? I co? Jaka ich kara ma spotkać? Przeczytaliście, moi drodzy? Zapiszcie sobie proszę te wersety, zapamiętajcie je. Co mówi Bóg? Kiedy, jeżeli jesteście katolikami i wasz ksiądz będzie mówił takie słowa jak ten ksiądz, przeczytajcie mu te słowa biblijne i zapytajcie się, co ksiądz może odpowiedzieć na te słowa Boże. Czego naucza ksiądz, a co mówi nam Bóg? Dobrze, kolejne wersety z Księgi Sędziów. Księga Sędziów i tutaj będzie rozdział dziewiętnasty. Zachęcam wypisać sobie wszystkie wersety i je dobrze y, przeczytać. Rozdział, wersety dwadzieścia dwa. Tu przeczytam tylko kilka wersetów. Y, o czym tutaj czytamy?
Tutaj, moi drodzy, przeczytam tylko kilka wersetów. Zalecam przeczytać cały kontekst, ja żeby nie przedłużać, szybko czytam. A gdy sobie podochocili, oto niektórzy mieszkańcy miasta, ludzie niegodziwi, obstąpili dom i zaczęli kołatać do drzwi i wołać na sędziwego gospodarza domu. Wyprowadź męża, który wszedł do twojego domu, a będziemy z nim cieleśnie obcowali. Wtedy wyszedł do nich gospodarz domu i rzekł: nie, bracia moi, nie popełniajcie tego zła, przecież ten mąż wszedł do mojego domu, nie czyńcie tej niegodziwości. Czyli co tutaj znów wydarza się sprawa i co e, godziwi mieszkańcy, bogobojni ludzie e, mówili, w co wierzyli? W Słowo Boże, że takie czyny są niegodziwe, są złe, są przeciw Bogu. Tak? To mówi nam Biblia. E, przeczytajmy jeszcze mm, Księgę może Izajasza. Rozdział trzeci to będzie e, i wersety od osiem. Bo Jeruzalem się chwieje, a Juda upada, gdyż ich języki, języki uczynki są przeciwko Panu, aby urągać pełnym chwały Jego oczom. Zuchwałe ich oblicze świadczy przeciwko nim, a o swoim grzechu mówią bez osłonek, jak Sodomczycy, nie ukrywają go, bo biada ich duszy, gdyż sami zgotowali sobie nieszczęście. Dokładnie, moi drodzy, patrzcie i widźcie. Patrzcie i dostrzeżcie. Oni mówią bez ogródek o swoim grzechu. Bronią tego dlatego, że są tacy sami. Jak wiecie, od kilku co najmniej lat, nie wiem, pięciu, dziesięciu, co najmniej pięciu na sto procent, czasami nie było miesiąca, teraz to troszkę przycichło w ostatnich czasach, ale ja to śledziłem dość dobrze, czasami nie było miesiąca, a nawet tygodnia, żeby nie ukazał się w, in- w internecie czy w telewizji może mniej, ale w jakichś mediach publicznych, yy, tylko nie w telewizji, artykuł, który mówił właśnie o pedofilii w powszechnym kościele rzymskokatolickim. Więc oni już teraz mówią bez ogródek o tym grzechu e, swoim i chcą na swoją stronę przekabacić ludzi, aby oni mogli swój grzech już jawnie popełniać i żeby nikt im tego nie wytykał. Zobaczcie, jakie szatańskie działanie. Zobaczcie, jakie szatańskie działanie. Ale jeszcze jeden werset przytoczę z listu do Rzymian, z Nowego Przymierza, żeby nie było, bo na pewno znajdą się tacy, którzy powiedzą, że to było w Starym Przymierzu, więc otworzymy list do Rzymian, Nowe Przymierze i tutaj znów y, od rozdział y, pierwszy i od wersetu osiemnastego, ja znów nie będę czytał całego, ale zapiszcie sobie, moi drodzy, te wersety. List do Rzymian, rozdział pierwszy, zachęcam przeczytać od wersetu osiemnastego do trzydziestego drugiego i rozpatrzyć to głęboko w swoim sercu.
Albowiem gniew Boży z nieba objawia się przeciwko wszelkiej bezbożności i nieprawości ludzi, którzy przez nieprawość tłumią prawdę. Ponieważ to, co o Bogu wiedzieć można, jest dla nich jawne, gdyż Bóg im to objawił. Bo niewidzialna Jego istota, to jest wiekuista Jego moc i bóstwo, mogą być od stworzenia świata oglądane w dziełach i poznane umysłem, tak iż nie mają nic na swoją obronę. Dlatego, że poznawszy Boga, nie uwielbili Go jako Boga i nie złożyli Mu dziękczynienia, lecz znikczemnieli w myślach swoich, a ich nierozumne serce pogrążyło się w ciemności. Mienili się mądrymi, a stali się głupi i zamienili chwałę nieśmiertelnego Boga na obrazy przedstawiające śmiertelnego człowieka, a nawet ptaki, czworonożne zwierzęta i płazy. Dodałbym ja jeszcze od siebie i demony. Dlatego też Bóg wydał ich na łup pożądliwości ich serc i tak dalej. Przeczytajcie do końca, żeby nie przedłużać. Moi drodzy kochani, zobaczcie, co się dzieje. Cały ten kościół od początku do końca jest pełen bałwochwalstwa, obrazków najróżniejszych, gdzie yy, Bóg mówi, żeby sobie nie czynić żadnej podobizny Boga. Do tego, kto jest głównym Bogiem w kościele powszechnym rzymskokatolickim? Yy, no właśnie, taka jakaś pani, która na każdym obrazku wygląda zupełnie inaczej, a którą oni nazywają Maryją. Ale na każdym obrazku jest inaczej. Yy, no i ona ma chyba miliony twarzy. I patrzcie, ulicami Bydgoszczy przed spory marsz w ramach ogólnopolskiego różańca mężczyzn. Uczestnicy manifestowali swoją wiarę, nosząc flagi i krzyże. I marsz na cześć Maryi, na, temat, na cześć różańca odbył się. Czym jest, kim jest Maryja? Przypomnę, że Maryja to jest pogańska Asztarte. Mówiłem o tym, przypomnę jeszcze, moi drodzy, i będzie jeszcze wiele wykładów na ten temat, jak Bóg da, jak Bóg, jak Bóg będzie chronił ten kanał. Wiele, wiele wykładów w tym temacie się jeszcze pojawi na temat bałwochwalstwa, bo to jest okropne, a żaden pastor, żaden pastor na ten temat nie mówi. Nie wiem dlaczego. Komu oni służą, moje pytanie? Komu służą pastorzy? Gdzie jest protestantyzm? Pytanie. Gdzie jest protestantyzm? Upadł. Skoro nie mówi się jasno i wyraźnie o tym, co jest grzechem, a się to ukrywa, bo nas zamkną, bo nam nie pozwolą nadawać, to gdzie jest protestantyzm? Pytanie, pastorzy, wszyscy, wy, którzy się głosicie sługami Bożymi, dlaczego nie mówicie jawnie o grzechu? Oni mówią jawnie, wychodzą na ulicę i mówią go, głośno i gorąco, że wierzą w bałwany, że wierzą we wszystkie zło, oddają cześć demonom, a wy, pastorzy, nie mówicie jednym słowem. Do was wszystkich mówię, do waszych sumień. Gdzie jest wasza wiara? W jakiego Boga wierzycie? Dlaczego nie ma tego w waszych kazaniach, wykładach? Dlaczego? Zapytajcie swoich pastorów. Niech powiedzą wam, dlaczego nie mówią o tym głośno. Dlaczego to się mówi o tym, o tym, co się dzieje głośno w telewizji, w radiu, we wszystkich mediach, a pastorzy milczą. Czy to są służy, słudzy Boży?
Jeżeli mnie słucha jakiś pastor, to mówię do twojego serca, otwórz Biblię i czytaj i zobacz, co czynili prawdziwi słudzy Boży. Mówili jasno i wyraźnie, głośno o grzechu. Niczego nie, ukrzy- nie ukrywali. Nie podporządkowywali się tym, co, mówi, co robili źle. Więc jeżeli jesteś prawdziwym wyznawcą Boga, jeżeli kochasz Jego Słowo, jeżeli nie tylko ustami, ale sercem wierzysz, to zacznij mówić głośno o tym, co się dzieje. Nawet jeżeli masz stracić pracę pastora, to możesz zyskać życie wieczne. Nie podporządkowuj się kłamstwu. Idź za Bogiem. Niedługo się okaże, kto za nim pójdzie. Kto otrzyma znak na ręce i na czole, przynależność do Boga, a kto otrzyma znamię od szatana, przynależność do bałwana, do szatana. Boli mnie, że wszyscy, księ, wszyscy pastorzy milczą na ten temat. Pojawiają się jakieś pojedyncze wykłady, które jeszcze omijają ten temat wokoło, zamiast mówić jasno i wyraźnie, jak jest. Oni się nie wstydzą wiary w bałwany, a wy się wstydzicie wiary w Boga, bo nie macie odwagi powiedzieć głośno i wyraźnie, że to jest grzech, że Bóg Biblii nienawidzi grzechu, o tym, którym mówiłem. Nie będę już powtarzał. I tyle chciałem powiedzieć, na tym zakończę. Czytajcie Biblię, wierzcie Bogu, bo gniew Boży spadnie na każdego, kto będzie się modlił do bałwanów i kto przyjmie znamię bestii. Szatan działa z wielką mocą. Pokazują to jawnie na protestach, w telewizji, mówią o tym głośno, z ambon, w kogo wierzą. Teraz wy, drodzy chrześcijanie, niedługo się okaże, kto jest prawdziwym, wiernym Bogu. Czy pójdziecie za Bogiem, czy pójdziecie za większością i uwierzycie kłamstwu? Tu zostawiam wybór waszemu sercu. To wy będziecie musieli wybrać. Każdy jeden mieszkaniec ziemi będzie musiał wybrać, za kim pójdzie. Czy pójdzie za Bogiem, czy pójdzie za demonem. Pozdrawiam serdecznie w imieniu Jezusa Chrystusa. Zachęcam z całego serca, abyście czytali Biblię i modlili się do, gorąco do Boga o poznanie. Bo tylko to może was uratować i dać wam zbawienie. Żaden ksiądz, ani żaden pastor was nie zbawi. Jeżeli staniecie na sądzie ostatecznym przed Bogiem, to staniecie, staniecie wy sami twarzą w twarz z Bogiem. I każdy odpowie za swoje uczynki. Nie powiesz przed Bogiem, że a mój ksiądz nauczał tego i tego, ja nie wiedziałem, nie wiedziałam. Nie powiesz, a mój pastor tego nauczał i ja wierzyłem pastorowi. Nie, bo teraz słyszysz moje słowa, które ja mówię ci, co powiedział Bóg. I masz prawo, obowiązek te słowa sprawdzić albo je odrzucić.
I w zależności od tego, co zrobisz, albo staniesz przed sądem Bożym i Bóg ci te słowa przypomni, albo uwierzysz i nie staniesz przed sądem, bo każdy, kto uwierzy, przeszedł ze śmierci do życia i nie będzie sądzony. Jeżeli uwierzysz sercem w prawdziwego Boga, zaczniesz przestrzegać Jego przykazania i nauki, nie będziesz na sądzie. Czytaj Biblię, czytaj Słowo Boże, a będziesz żył. Dziękuję serdecznie. Przepraszam, jeżeli było troszkę za dłużej niż miało być, ale prawda musi ujrzeć światło dzienne. Kto będzie głosił, jeżeli nie ci, którzy znają Słowo Boże i nie boją się mówić prawdy? Pozdrawiam serdecznie, moi drodzy, w imieniu Jezusa Chrystusa, naszego Pana, Zbawiciela, Odkupiciela. Jemu ufajcie i tylko Jemu i nikomu więcej. Niech On będzie waszą tarczą, niech On będzie waszą ochroną, niech On będzie waszym Duchem Świętym, który was prowadzi, niech On będzie waszym błogosławieństwem w każdym dniu, w każdej chwili i nikogo innego się nie trzymajcie jak Jezusa Chrystusa, bo tylko w Jego imieniu i przez Jego imię, przez Jego krew mamy zbawienie i odkupienie. W żadnym innym imieniu nie mamy zbawienia ani odkupienia, a jeżeli tylko w imieniu Jezus Chrystus. Jemu chwała na wieki wieków. Amen. Alleluja. Wychwalajcie Boga i oddawajcie Mu cześć, aby gniew Boży nie spadł na was. Chwała Bogu.